Siódma godzina, co? Ja sobie lodóweczkę myję. Co? Śpisz? Motto na dziś? Siódma czterdzieści cztery. Co? Co robisz? A, śpisz dalej. No dobra, to dobranoc. Tu się nie gada, tu jest pływalnia. To był chyba najgorszy trening, jaki miałem kiedykolwiek. Ale jaki by nie był, ważne, żeby.
Kawałek, co nic nie znaczy, szkoda, żebym
Dobre.
Weź paragon, aby otworzyć bramkę.
Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Już tego. Uwaga, uciekać! Uwaga, bo przypierniczy! Urwie nasze drzewo! O Jezu! A jest!
Kruszonka z malinami. Całkiem dobre. Najważniejsze w życiu to jest spacer farmera.
No i chyba sam mistrz musi pokazać, jak to trzeba zrobić. To jest niesamowita historia, bo proszę sobie wyobrazić, że taka jedna belka waży dwieście kilogramów, a jednak potrafi to zrobić.
Idziemy na szybki jogging. Nie lubię jogging, łysy grzyb to mobi. Jak mam długie włosy, no to kręcą mi się loki. Jestem właśnie po odsłuchaniu albumu Schoolboya Blue Lips. Słuchałem go już kilka razy. Zhejtowałem go, wszystkim znajomym napisałem, że jest gównem. Cofam te słowa. Teraz słuchałem się w niego na słuchaweczkach ponownie. Całkiem fajny album, nie dorówna tym albumom najlepszym. Mówię o Oksymoronie, Blankface'ie, ale jest naprawdę fajny. Wielki tys napoju Tymbark kolowe. Nazwa dziesięć na dziesięć, fajna gra słów. Zapach taki kola z mango. Smak? Wolę Pepsi Mango. Całe ja polską markę zhejtować, a globalne koncerny propsować. Muszę już lecieć, nie mogę nie zdążyć. Klasycznie spóźnieni. Za sześć minut mamy pociąg.
Znajdujemy się w Malborku, w mieście powiatowym leżącym nad rzeką Nogat. Miasto słynące z zamku zabytkowego, tak zwanego Teutonic Castle, czyli zamku krzyżackiego. Miasto te nazywane przez Niemców Marienburgiem. Miasto w trakcie wojny pod Grunwaldem było stolicą zakonu krzyżackiego. Nie tylko w czasie wojny pod Grunwaldem, ale mniej więcej w tamtym okresie. Bo powiem wam tak, póki co jeszcze nic za bardzo nie zobaczyłem. Wychodzę, wyszedłem z dworca, idę w stronę centrum miasta, tak mi się wydaje, że centrum miasta. Ale powiem wam, miasto naprawdę ładne, bardzo zadbane. Ludzie też mam wrażenie jacyś tacy ładniejsi niż w innych miastach Polski. No zobaczymy, zobaczymy. Pierwszy minus dla Malborka. Światła mają beznadziejne. Jezu, ile tu się czeka. Malbork również jest producentem polskiego cukru, a więc Polska górą. Widzowie, moim celem w Malborku jest zobaczenie jak najwięcej zabytków. Tak jak już wspominałem, mają tutaj zamek. Mają też zapewne w takim razie dużo innych ciekawych zabytków naokoło zamku. Zobaczymy. Niestety przyjechałem dosyć późno. Praktycznie spóźniłem się na pociąg. Mamy godzinę teraz piętnastą czterdzieści trzy. Zobaczymy, zobaczymy. Postaramy się zobaczyć jak najwięcej. Jak nie, to będzie trzeba tutaj wrócić, bo już na pierwszy rzut oka miasto bardzo mi się podoba. Widzowie, nie wierzę, tam jest centrum miasta, źle poszedłem. No trudno, może później tam się uda nam dostać. Siemaneczko widzowie, już zbliżamy się ku zamkowi, zaraz tam będziemy.
Ty jesteś Marcin, ten, ten z YouTube'a?
Co?
Ja jestem wielkim fanem twoich filmików.
O, serio? Kojarzysz mnie?
O, chodź, wpadniesz do mnie na obiad, co?
No jasne, oczywiście, że przyjdę do ciebie na obiad. Widzowie, właśnie spotkałem widza, zaprosił mnie na obiad. Co się dzieje? <laughs> Zaczynam być popularny normalnie. Wow, widzowie. Byłem u mojego widza, była to cała rodzina. Lokalsi, lokalsi polsko-azjatyckiego pochodzenia. Ugościli mnie przepysznym polskim narodowym żurkiem i kurczakiem w sosie imbirowym. Coś, coś pysznego, dawno jadłem nic tak dobrego. Jestem w wielkim szoku. Bardzo dziękuję im za, za gościnę. Pozdrawiam ich wszystkich na, na właśnie tym filmie. Dziękuję wam. Bez was byłbym głodny. A co? Kierujemy się powoli w stronę zamku. Pozdro! Siemaneczko widzowie, jestem u gazety. Kurde, bo pod kolor. Czy zna ktoś taką markę? To jest marka prosto od cukrowni malborskiej, która zaprosiła mnie na degustacyjny wieczór u siebie w mieście. Prawdopodobnie zostanę ambasadorem Malborka. Test kremówek.
Kurwa.
A to jest gla, gral jakiś święty, tak?
No teraz nie dawali. Najgorsze jest to, że pszczółka jest w mało sklepach jest pszczółka, nie?
Kremówka jest całkiem dobra, no.
Ja, jak
Pszczółka, kur...
Ale mów, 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 bo ja tylko...
Ty.
Ja powiem ci w ogóle, kurwa, wyjebałem te walki obecnie. Nic nie widziałem.
Kurwa, też jakoś. Też jakoś, kurwa.
Ani jednej. To jest właśnie ta gala.
W sumie ta.
Siemaneczko, to jest pizzy barbecue. Ciężko się łapie ogółem. Jest bardzo ciężkim kawałkiem placka.
Tego nie lubię.
Oj, jest pizza bardzo tłusta.
Chamska.
Mhm. Straszna jest.
Miękka.
No, straszna ciapka. Ale to nie jest tak, że ty to jest, że to jest jakaś twoja ulubiona.
Nie.
Okej.
Ja tam rzadko jem, ja nie wiem, która kurwa.
Kurde, jak ja ostatni raz jadłem, to czy nigdy nie byłem w Malborku w sumie. Jestem tutaj u mojego widza, który mnie zaprosił na meetup. Nie znamy się, prawda?
Byłem fanem.
No właśnie.
Marzenia się spełniają.
W Malborku już druga osoba mnie rozpoznała na ulicy i zaprosiła mnie dzisiaj na obiad, tak zajebiście. No siemaneczko, kurwa, widzowie mnie zaprosili na gulasz, kurwa. Ciężko się je. Chapulini w chuj to jest.
Z tym ciastem. Wiesz, że podniesiesz i zaraz się wszystko zje.
Kurwa, jest te ciasto fest tutaj. Ty ciekawe jak ten burger. Może go zobaczymy, póki on jest ten. A nie, to jest barbecue najpierw. O, gypsy mhm.
Ale?
To jest Grand Burgera. Ty no lepiej zapamiętałem to mięso. Kurczaka ogółem.
No też dawno nie jadłem, więc nie wiem.
W papazie. Chociaż pierdolę głupoty jest dobry. Jak ci barbecue weszła?
Spoko.
Lepsza od tamtej? Według mnie lepiej, nie?
Chyba trochę tak.
Ten barbecue tutaj ratuje.
No.
Ale kurwa tu za tłusta jest, jest taka ciężka. Ale mi ta pizza zapchała i ten ciasto jest takie ciężkie. Teraz charcoal burgera sobie testujesz?
Trzeba.
Myślę, że warto. I ciepły jeszcze, bo burger to wiesz jak to burger, nie? Go nie odgrzejesz. Który kawałek pizzy jest twój jeszcze? Znaczy, który będziesz jadł, to może tak, bo mamy, ty masz chyba jeden więcej niż ja.
Czemu mam jeden Dwa.
Ile ty zjadłeś kawałków? Ja chyba cztery. Trzy. <laughs> Cztery chyba.
No to ja sobie jedno barbecue.
Jak burger?
Spodziewałem się czegoś lepszego.
No nie był zły, zjadłem go ponownie, bez problemu. Ale myślę, że kolejnym razem bym zamówił cheeseburgerka, nie? Po prostu. Hamowa te żarcie, tak żeby się wypchać.
Weź sobie jeszcze te barbecue jednak, jak chcesz.
Nie chcesz? Nie chcesz, jak? No ja z chęcią wezmę, no.
Nie, no wiem, że nie zjem tyle.
To ja zjem. Jakby to nie jest tak, że jestem ulaną świnią. Po prostu nie chcę, żeby się zmarnowało, nie? Ale to jest właśnie ten stan, nie? Że już czujesz, że nie powinno mieć więcej.
To się cały czas nagrywa, ja... Siemaneczko widzowie. Zalałem się insuliną wczoraj, zasnąłem. Mamy teraz trzynastą około dwadzieścia. Obudziłem się na dworcu. Wiem, że jestem w Malborku. Nie zobaczyłem nic, żadnego zamku ani nic. Muszę tu wrócić, jak najszybciej muszę tu wrócić i pozwiedzać to miasto w odpowiedni sposób. Przepraszam was, zawiodłem was. Postaram się, żeby to się już nigdy nie powtórzyło. Motto.